Zgodnie ze wcześniejszymi informacjami, nowym dyrektorem Zakładu Opieki Zdrowotnej w Gnieźnie został Krzysztof Bestwina. Oficjalną wiadomość w tej sprawie przekazał Zarząd Powiatu Gnieźnieńskiego siedemnastego grudnia w trakcie konferencji prasowej przed siedzibą lecznicy przy ulicy Świętego Jana.
To są spełnienie oczekiwania mieszkańców i tutaj personelu szpitala, które było takie, aby jednak zmiany dotyczące dyrekcji nastąpiły. Ja osobiście odczuwałam ogromną niecierpliwość, bo tak jakby niektóre osoby chciały, żebym to zrobiła z dnia na dzień i nawet mi zarzucały, że tak długo z jakąś decyzją taką podstawową czekam. Ja uważałam jednak, że to musi być przemyślana decyzja, to musi być odpowiedni kandydat i sądzę, że takiego właśnie znaleźliśmy, że te kłopoty, które szpital ma zarówno jeżeli chodzi o taką, takie funkcjonowanie codzienne, jak i również tą perspektywę dwa tysiące szesnastego roku i rozbudowy szpitala załatwimy wspólnie już z nowym dyrektorem i z nowymi koncepcjami na, na rozwiązanie tych problemów.
Nowy dyrektor jest ekonomistą z zawodu, a w swojej dotychczasowej karierze dowodził szpitalami w Turku, Olkuszu i Giżycku. Czy w gnieźnieńskim szpitalu czekają nas radykalne zmiany?
Byłem daleki od takich ocen, że jestem jakimś tam, nie wiem, człowiekiem do zadań specjalnych, który przychodzi, tak jak pan powiedział, nie będę <laughs> używał tego słowa i odchodzi. Nie, chciałbym skupić się na tym, żeby rzeczywiście sam szpital i też inwestycja, która tutaj jest, a deklaracje ze strony starostwa są takie, że też chcą dalej iść w tym kierunku rozwoju pod względem obiektu szpitala. Chciałbym w jakiś sposób to realizować, tak żeby osiągnąć odpowiedni cel, oczywiście z korzyścią dla mieszkańców, dla pacjentów Gniezna i powiatu gnieźnieńskiego. Także nie zakładam tutaj historii powiedzmy rocznej, czy półtora rocznej, czy dwuletniej. Wydaje mi się, że spędzę na pewno tutaj dłużej.
Krzysztof Bestwina do czasu ogłoszenia konkursu na stanowisko dyrektora będzie pełnił jego obowiązki. Nie ukrywa, że czeka go sporo pracy z naprawą sytuacji w gnieźnieńskim zozie.
To mam te takie ogólne informacje mówiące o tym, że, że sytuacja finansowa jest niekorzystna, ale no muszę to zweryfikować najpierw za, za wcześnie na jakieś oceny i, i wnioski w związku z tym. No cóż, wiele pracy, no, wiele pracy, ja pracy się nie boję, zaczynam za chwilę, skończymy tutaj rozmawiać, więc ruszam już do, do, do zajęć. Zresztą przed chwilą, kiedy zapoznawaliśmy się z personelem kierującym oddziałami, no już poruszyliśmy konkretne sprawy i zaczęliśmy rozmawiać na ten temat. Wywiązała się taka fajna rozmowa rzeczowa, merytoryczna, więc na pewno zaraz wrócimy do, do, do niej.
Nowy dyrektor nie chciał jeszcze mówić o jakichkolwiek zmianach personalnych. Przyznał, że musi się zapoznać ze szczegółami i dopiero wtedy będzie czas na jakiekolwiek decyzje.